Przyszedł taki etap w moim życiu, że dojrzałam do tego, że chcę coś zrobić z sobą, dla siebie i w swojej sylwetce. I natrafiłam właśnie na ogłoszenie Wakacje Fit i stwierdziłam, wezmę w nich udział. Może akurat się uda. Sądzę, że po tym etapie przejścia programu y, zmienię sposób, y, y, podniosę swoje, swoją świadomość y, patrzenia na siebie jako na kobietę i też poczuję się szczęśliwa i pewna siebie, taką kobietą, bo nie ukrywam, że jestem takim leniuszkiem i potrzebuję takiego kopa i liczę na to, że na tych zajęciach grupowych i z grupą dziewczyn damy z siebie wszystko.
Przeżyć przede wszystkim fajną przygodę z grupą osób, które mają bardzo podobny problem jak ja. Mm, oczywiście trochę schudnąć, a może nawet nie trochę, tylko trochę więcej. <laughs> Poza tym spotkać się z nowym wymiarem ćwiczeń. Kiedyś ćwiczyłam, lubię to, chyba chciałabym w czasie, nawet nie chyba, a na pewno chciałabym w czasie tego programu przypomnieć sobie, jak czerpać radość z ćwiczeń.
To już trzecia edycja niesamowitego programu, w którym zmieniamy kobiety. Tym razem trzynaście kobiet stanie do aktywnych działań. W sześć tygodni postaramy się zmienić ich ciało, umysł i ducha.
Czym się będzie różniła ta edycja od dwóch pozostałych? Przede wszystkim tym, że tym razem bardzo mocno postawimy na zmianę umysłu, ponieważ to głowa i to, co się w niej rodzi albo jest, odgrywa w naszym życiu największe znaczenie. Ostatnie dwie edycje pokazały, że te sześć tygodni to początek wielkiej przygody, która będzie trwała właściwie na zawsze. I mam nadzieję, że tym razem i te kobiety ruszą do boju, zrobią ten pierwszy krok, który będzie krokiem ku lepszej przyszłości.
Bardzo ważne i istotną pracą jakby z ciałem po takim odchudzaniu albo w trakcie odchudzania jest, my zalecamy suche szczotkowanie. Suche szczotkowanie jest przeznaczone tak naprawdę do każdej skóry. Dzięki temu możemy fajnie pobudzić tą skórę, możemy pobudzić jej ukrwienie, pobudzić troszeczkę metabolizm w skórze, tak? Sprawić, że ten celulit, te niedoskonałości na skórze się troszeczkę zmniejszą, tak? Bo dużo też pań się zgłasza z takimi problemami, że po odchudzaniu ta skóra zaczyna po prostu wiotczeć albo jest po prostu nadmiernie dużo, no i wtedy się zaczyna problem, tak? I wtedy już musimy wchodzić z zabiegami stricte ujędrniającymi. A dzięki temu, jeżeli one będą bardzo powolutku, pod kątem właśnie dietetycznym, dietetyk będzie miał kontrolę, trener personalny będzie miał kontrolę, będą miały właśnie taką pracę domową, to suche szczotkowanie, ta skóra będzie bardzo ładnie się obkurczać i panie dzięki temu będą się dobrze czuły w samym swoim ciele.
Na pewno warto przed rozpoczęciem procesu odchudzania trafić do gabinetu rehabilitacji. Możemy wtedy się dowiedzieć, jaki jest stan naszego ciała, naszych stawów, przejść badanie funkcjonalne i fizjoterapeuta może podpowiedzieć, jakie ćwiczenia możemy robić, jakie warto robić i od czego tak naprawdę zacząć.
Bardzo nam zależało też na tym, żeby panie poczuły i trochę relaksu, ale też, żeby to było poprzeplatane takim detoksem dla organizmu, e, więc wybrałyśmy masaż aromatyczny do wyboru. Jeżeli panie będą potrzebowały typowego relaksu, to będzie masaż aromatyczny gorącym olejem albo masaż leczniczy klasyczny, tak? Bo też często jest tak, że podczas treningu panie skarżą się na bóle kręgosłupa, kolan, tak? Wiadomo, że nadwaga też robi swoje, więc tutaj dajemy dla pani wybór, tak, żeby mogły sobie same wybrać, jaki masaż będzie odpowiedni. Dodatkowo przygotowałyśmy też paniom zabieg ajurwedyjski. Jest to zabieg udwurtana. Jest to detoksykacja organizmu poprzez sproszkowane zioła. Polega to na tym, że po prostu będziemy, to jest taka jakby alternatywa dla peelingu, gdzie po prostu będziemy wcierać w skórę, w porę będziemy wcierać zioła, które powodują detoks dla organizmu, tak? Panie bardzo fajnie się czują takie oczyszczone, Takie świeże, ta skóra jest taka jakby dodatkowo ma taki blask w sobie, tak? Więc też fajnie wspomaga ten proces odchudzania, żeby te toksyny wyrzucić z siebie. No i ostatnią częścią jest to Lifting Fusion trzy D, który to jest, jest to masaż, który jest, głównie skupiamy się na, na buźce. Bardzo fajnie liftinguje twarz, pracujemy na głębokich mięśniach twarzy, tak? Więc efekt takiego bardzo głębokiego liftingu anti-age, pracujemy nad owalem twarzy, więc bardzo fajnie po jednym zabiegu już czuję się pięknie i pełne blasku. Tak więc myślę, że takie day spa na dzisiaj będzie takim fajnym początkiem dniem dla, dla pań naszych.